Od trzech lat jestem pracownikiem Powiatowego Zespołu Doradztwa Rolniczego w Nowym Targu. Pracuję na powiecie tatrzańskim i nowotarskim, gdzie ze względu na ukształtowanie terenu i mikroklimatu w strukturze upraw głównie są trwałe użytki zielone, a także chów i hodowla zwierząt gospodarskich, takich jak bydło czy owce. Swoją pracę cenię przede wszystkim za bezpośredni kontakt z rolnikiem. Udzielam im informacji, porad, pomagam przy wypełnianiu wniosków o płatności bezpośrednie, wniosków inwestycyjnych w rozwój gospodarstwa. Organizuję szkolenia, na których przekazuję aktualną wiedzę oraz nowoczesne technologie w produkcji zwierząt i roślin. Dodatkowo zbieram także dane do polskiego systemu F A D N oraz prowadzę w tych gospodarstwach rachunkowość według tego systemu.
W tym roku mija dwadzieścia pięć lat, odkąd rozpoczęłam pracę w Małopolskim Ośrodku Doradztwa Rolniczego. Na co dzień współpracuję z rolnikami z terenu gminy Pleśna w powiecie tarnowskim. Moja praca polega na kontakcie bezpośrednim z rolnikami, z mieszkańcami obszarów wiejskich, z gospodyniami, jak również z przedsiębiorcami. Współpracuję z ponad trzystoma klientami, świadcząc usługi doradcze polegające na pomocy w przygotowywaniu dokumentów aplikacyjnych, na świadczeniu doradztwa technologicznego i specjalistycznego w terenie. Każdy rok z tych dwudziestu pięciu lat spędzonych w Małopolskim Ośrodku Doradztwa Rolniczego był inny. Niósł ze sobą nowe wyzwania, nowe potrzeby i konieczność rozwiązywania innych problemów. Dał możliwość nauki, rozwoju i nowych doświadczeń, z których czerpię i korzystam do dnia dzisiejszego.
Pracuję w Małopolskim Ośrodku Doradztwa Rolniczego od trzech lat, a doświadczenie doradcy mam około dziewięcioletnie. Współpracuję z rolnikami z powiatu krakowskiego, a w szczególności gminą Słoszowa oraz Słomniki. Głównie zajmujemy się pomocą w wypełnianiu dokumentów, w szczególności płatności bezpośrednich, różnego rodzaju dofinansowań oraz wnioskami inwestycyjnymi. Specjalizuję się w wnioskach inwestycyjnych najbardziej popularnych działań typu premia dla młodych rolników, restrukturyzacja małych gospodarstw oraz modernizacja gospodarstw rolnych. Aby poszerzać swój zakres wiedzy, staram się cały czas szkolić, a nabytą wiedzę przekazywać rolnikom. Aby zwiększyć zakres swoich usług, ukończyłem kurs agenta ubezpieczeniowego. Ta praca daje mi dużo przyjemności, każdy przypadek jest indywidualny, a każdy dzień przynosi nowe wyzwania.
Swoją przygodę z rolnictwem rozpoczęłam po studiach. Zaczęłam pracę w Agencji Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa, następnie w jednostkach certyfikujących jako inspektor rolnictwa ekologicznego, Global Gap, integrowanej produkcji. Moim terenem działania jest gmina Szczurowa. Jest to gmina z największą ilością i największych gospodarstw rolnych. Pomagamy rolnikom kompleksowo dostosować gospodarstwa do norm unijnych, zdobywać fundusze. Praca w doradztwie to ciągłe poszerzanie własnej wiedzy oraz jej przekazywanie. Jestem wykładowcą w ramach projektu unijnego na terenie województwa małopolskiego. Dodatkowo szkole rolników na szkoleniach powiatowych. Praca ta dzięki współpracy z rolnikami, instytucjami okołorolniczymi, pracownikami gminy daje dużo zadowolenia i satysfakcji.